Rok 1478. Hiszpania. Ziemia, gdzie chrześcijanie, muzułmanie i Żydzi tolerowali się przez wieki. Ten czas się kończy. Młoda para królewska ogłasza Hiszpanię monarchią katolicką i powołuje do życia inkwizycję państwową. Nawróceni Żydzi oskarżani są o sekretne knowania przeciw chrześcijanom. Tysiące giną podczas ceremoniałów auto da fe. Zabójstwo inkwizytora Saragossy wzbudza falę akcji odwetowych. Matki umierają w obronie dzieci, a pod toporem giną dostojnicy. Powstanie Królestwa Hiszpanii to początek ciemnej nocy, która trwać będzie przez stulecia. Inkwizycja przez 600 lat narzucała światu katolicką ortodoksję. Dokumenty, które przez wieki trzymano pod kluczem, stały się przedmiotem legend. W 1998 roku Watykan udostępnił archiwa Świętego Oficjum. Tajne archiwa Inkwizycji. Łzy Hiszpanii. Realizacja. Półwysep Iberyjski był w średniowieczu wyjątkowym miejscem. Oddzielony od reszty Europy nieprzebytymi Pirenejami, przez ponad 1000 lat był domem kilku przeplatających się kultur. Chrześcijanie, muzułmanie i Żydzi żyli tu obok siebie przez stulecia. Ich pokojową koegzystencję określano mianem conviventia. Jedni śpiewali pieśni drugich i częstowali się nawzajem potrawami. Wszyscy grali w szachy, które poznano dzięki Arabom. Pewien XIII-wieczny władca nazwał się nawet cesarzem trzech religii.
Wielokulturowość odbija się w powstałym na jego zamówienie foliale poświęconym szachom. Conviventia wyróżnia półwysep. Wzbogacający wpływ innych kultur przyczynił się do rozkwitu edukacji, sztuki, nauki i medycyny. Jednak w 1478 roku wszystko zmienia się na gorsze. Nad Hiszpanię nadciąga nawałnica terroru i nikt już nie znajdzie tu schronienia przed siecią przesłuchań, donosów, tortur, potępienia i kaźni. Hamide Montessa, najwyższy sędzia Saragossy, wkrótce boleśnie odczuje, że czasy się zmieniły. Sinfa Kasawi i jej mąż przypłacą miłość życiem. Czasy tolerancji się skończyły, na półwyspie panuje chaos. Nie ma tu jeszcze państwa, które znamy jako Hiszpanię. Północ podzielona jest między chrześcijańskie królestwa Aragonii, Kastylii i Nawarry. Na południu leży bastion islamu, emirat Grenady. W Kastylii toczy się walka o tron. Jedna z pretendentek to 18-letnia księżniczka Izabela. Jest głęboko pobożna i patrzy na świat przez pryzmat wiary. Do historii przejdzie jako Izabela Katolicka. Wiara rządzi życiem wielu Kastylijczyków. Sinfa Kasawi też jest pobożna, ale to Żydówka. Sinfa udaje się do mykwy, rytualnej łaźni. To przygotowanie do małżeństwa. Oczyszcza się sześciokrotnym zanurzeniem, aby Bóg jej błogosławił i obdarzył ją zdrowiem, mądrością i dostatkiem. Ślub był zaplanowany na wiosnę. 3 dni przed ślubem wzięłam rytualną kąpiel. Oczyściłam się w mykwie. Sinfa poślubi swojego ukochanego. Izabela wyjdzie za mąż za kogoś, kogo nie zna. Modli się, by doprowadziło to do zjednoczenia Kastylii i Aragonii.
Aragoński książę Ferdynand jest narażony na ataki ze strony wrogich mu możnych. Dla bezpieczeństwa podróżuje w przebraniu służącego. Ślub z Ferdynandem zwiększy szanse Izabeli na objęcie tronu i w końcu doprowadzi do zjednoczenia dwóch królestw. Ich małżeństwo podyktowane jest względami politycznymi, ale nie brak w nim pasji i uroków zaprawionej intrygami dworskiej miłości. Są jeszcze nastolatkami. Sinfa Kakawi i Jacob Abenkuka najpierw wzięli katolicki ślub. Teraz odbywają się ich drugie sekretne zaślubiny w obrządku żydowskim. Z zeznań Sinfy Kakawi. Tego dnia spotkaliśmy się w domu mego ojca. Zebrali się tam nasi krewni. Przynieśli dużo prezentów. Wypełnili dom kwiatami i zastawili stoły najlepszym mięsiwem. To wszystko miało nam dać przedsmak szczęścia, jakie czekało nas we wspólnym życiu. Dzień ślubu był moim najszczęśliwszym dniem. Wyglądałam bardzo ładnie i miałam piękną suknię. Promieniałam radością. Żydzi dotarli tu ponad 1000 lat temu z rzymskimi legionami, jednak od XIV wieku stali się obiektem ataków ze strony fanatycznych katolików. Rok 1391. Księża wzywają do nawracania Żydów siłą. Na całym półwyspie dochodzi do pogromów. Chrzest albo śmierć. Żydzi postawieni przed takim wyborem nie dostają czasu do namysłu. By przeżyć, wielu decyduje się na chrzest. W ciągu XV stulecia dochodzi do kolejnych pogromów, a prawo zmusza Żydów do mieszkania w gettach i noszenia wyróżniających ich ubiorów. Dlatego prawie połowa z nich przyjmuje chrzest. Nazywa się ich nowymi chrześcijanami lub conversos, czyli przechrztami.
Well, some people converted because they had choice.
Niektórzy zmieniali wiarę z mieczem na gardle.
They had choice of converting or dying.
Alternatywą była śmierć.
Other people were offered the opportunity of social mobility or economic mobility.
Inni przyjmowali chrzest przez wzgląd na możliwości awansu społecznego i ekonomicznego, jakie otwierał.
Converted because they fell in love with someone who was Catholic.
Wiele osób decydowało się na chrzest z miłości, gdy przyjęcie chrztu było warunkiem ślubu.
Married them to convert to Catholicism.
Wyższość starych chrześcijan nad przechrztami będzie w Hiszpanii prawnie usankcjonowana przez następne 350 lat. Jednak w XV wieku przejście na katolicyzm otwierało jeszcze drogę do stanowisk, których Żydzi nie mieli prawa obejmować. Starzy chrześcijanie byli coraz bardziej zazdrośni.
By the 1430s, Spanish Catholics discovered that the converts had become the new urban middle class.
W połowie XV wieku hiszpańscy katolicy zorientowali się, że przechrzty stali się trzonem mieszczaństwa. Zyskali bardzo silną pozycję ekonomiczną.
They were dominant in business, they were dominant in some of the professions like being scribes, accountants, and they felt that they were being railroaded by these upstarts.
Zdominowali handel i niektóre zawody. Spośród nich wywodziło się na przykład najwięcej skrybów i ekonomów. Katolicy poczuli się zepchnięci na boczny tor. Rok 1478. Ferdynand i Izabela w końcu mogli być pewni zjednoczenia swoich królestw. Po 8 latach małżeństwa doczekali się męskiego potomka, następcy tronu Aragonii i Kastylii. Kronikarze nazywali małego księcia Juana drugim Mesjaszem.
אערוך מלא ליבי לפני אלוהי אבי לכבוד חמדת לבבי.
W domu Conversos Konstancy de Perpignan i Manuela de Almazana odbywa się sekretny rytuał. Ich dziecko po urodzeniu zostało ochrzczone w katedrze. Dzisiaj, 8 dni później, zostanie obrzezane.
לכבוד חמדת
Ceremonię ukradkiem obserwuje sąsiadka, Violon Ferré, stara chrześcijanka.
זה כיסא אליהו הנביא, זכור לטוב, מלאך הברית וברוך הבא בשם אדוני. ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על המילה. כורת הברית אלוקינו ואלוקי אבותינו. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב.
Dziś po raz drugi nadano chłopcu imię. Rodzice będą na niego wołać Juse. Jednak poza ścianami domu będzie znany jako Pedro de Almazan. Odegra ważną rolę w przełomowych momentach historii hiszpańskiej inkwizycji.
Rok 1478. Para monarchów przebywa w Segowii w zamku Alcazar wzniesionym przez Maurów w XI wieku. Izabela i Ferdynand stanowią zgrany duet. Marzą o jednym państwie, w którym będzie panować jedna religia. Mają dalekosiężne plany. Najpierw zjednoczą królestwa pod hasłem zbawienia poddanych, a potem dokończą dzieła rekonkwisty i wyprą muzułmanów, którzy nadal okupują południe. Pojawiły się jednak problemy wewnętrzne. Dominikanin Tomas de Torquemada ostrzega. W waszych królestwach wielu jest bluźnierców, którzy wypierają się Boga. Torquemada oskarża conversos o judaizację. Nowi chrześcijanie nie porzucają swoich starych praktyk. Nawołuje do wykorzenienia herezji i proponuje powołanie inkwizycji. Monarchowie się zgadzają. Tego samego roku Sykstus IV wydaje bullę zezwalającą na utworzenie inkwizycji hiszpańskiej. Ale Ferdynand i Izabela nie chcą, by papież kierował ich inkwizycją i miał swój udział w profitach.
The institutionalized Inquisition was seen as a structure adopted variously by different countries.
Zinstytucjonalizowana inkwizycja papieska zaczęła być postrzegana jako struktura, którą można powielić i zaadaptować do określonych celów w różnych krajach.
So in a way, natural
Dlatego w pewnym sensie było naturalne, że Ferdynand i Izabela chcieli mieć swoją własną inkwizycję.
again in this for the Spanish government to create an Inquisition of its own.
They appointed the inquisitors.
Sami wyznaczali inkwizytorów, a także wielkiego inkwizytora, który kierował całą inkwizycją i którego wybór formalnie musiał zaaprobować papież.
They appointed the Inquisitor General who ran the Inquisition with some qualification that the monarchy got a
W praktyce jednak trybunał podlegał monarchom, a nie kościołowi.
was run by the state, not by the church.
Monarchowie dzierżyli stery potężnej machiny, jaką stała się hiszpańska inkwizycja. Pamięcią inkwizycji było archiwum. Jego drzwi otwierano trzema kluczami, które dzierżyli trzej inkwizytorzy. Żaden nie mógł wynieść stąd dokumentów bez wiedzy pozostałych. W archiwum składano protokoły z przesłuchań i opisy tortur sporządzone przez sekretarzy. Dokumenty te przetrwały wieki.
And there was an atmosphere of terror.
Pośród nawróconych Żydów zapanowała zgroza i nieufność.
The ranks of the Jews, they were always afraid of being denounced.
Każdy bał się denuncjacji. Maj 1484 roku. Pomimo oporu wpływowych rodów starych chrześcijan i elity conversos, Ferdynand posyła dwóch inkwizytorów do stolicy Aragonii, Saragossy. Jeden z nich, Pedro Arbues, zostanie świętym, przynajmniej w oczach Kościoła.